Cześć, hej, czołem, tutaj Kluski z rosołem. Tak, przed chwilą widzieliście mnie w moim aparacie. Cześć, tutaj Lola, szalona Lola i mam nadzieję, że Wam się podoba taka nazwa. Jeśli kojarzysz mnie z kanału Milena, aktorka, to zgadza się. Tak, mam na imię Milena, ale wolę, jak będziecie do mnie mówić Lola i dzięki Bogu, że mówicie do mnie Lola. Jeśli jest zła, jakoś to tak zgadza się, ponieważ już jest ciemno. Nie za jasno. Są takie chropulki, że tak powiem. Ale jakbym podeszła do okna, to proszę bardzo. Jest. Dobrze? Jest. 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 Czy nie ma? Jeśli myślisz, że nagrałam z telefonu, to tak, to racja. Ale powiecie, tobie to nie przeszkadza, subskrybencie. Prawda? No. Chciałam powiedzieć, że będę dodawała same tagi, będzie nic z kosmetykami, także jeśli jesteś przyszłeś tu tylko po to, żeby widzieć kosmetyki, to Lipstick Monster, stylizacja, szusz, czy jakiej tam. Moi drodzy, proszę Was o to, żebyście mi dawali jakieś propozycje. Tak, propozycje, jak najbardziej propozycje, jakichś tagów, challenge, czego tam chcecie. A dziś wam tak szybciutko powiem, paręnaście tagów o mnie. Pierwszym tagiem jest to, że noszę aparat. Nie rozumiecie mnie? Pierwszym tagiem jest to, że mam aparat, który nikt nie rozumie i to jest takie wkurzające. Drugim tagiem jest to, że bardzo lubię kwiatki. Nie wiem, czy kaktus się zalicza do kwiatków, czy do roślin, czy do czego, ale kaktusy strasznie lubię. Kocham zimę, kocham śnieg, kocham deszcz, nienawidzę burzy, boję się burzy, boję się pająków, nienawidzę pająków. No i co tam jeszcze? Lubię sobie strzelać z gumek. Lubię herbatę. Lubię matematykę, tak, lubię matematykę, ale no nie wiem, czy używam zdania. Co tam jeszcze? Nie lubię czapek, lubię rękawiczki, bardzo kocham słodycze, dzielę pokój z siostrą. Mam piętrowe łóżko, kocham obrazy, mam obraz New York, dzisiaj nagram w pokoju mam, zgadza się. Zrobię wam kiedyś room tour i room house? Nie. Nie. Room tour, tour house? Tak, pokażę wam cały mój dom. Jutro spróbuję nagrać challenge z kimś, nie wiem jeszcze z kim, ja się postaram. Tak. Mam The Sims 4, kocham The Sims 4.
I to tyle, drogi subskrybenci. Tak, dzisiejszy odcinek jest krótki, tak, przyznaję się bez bicia, ale proszę Was o lajki i o subskrypcję, wyświetlenia, chociaż żeby były dwa wyświetlenia, <laughs> nie żartuję. Ja tam chcecie. Jeśli się nie podoba, możesz hejtować, nie przeszkadza mi to, nie martw się. I kiedyś mi ktoś na tamtym kanale dał bardzo fajny pomysł, żeby opowiedzieć historię na boso z jakimś chłopcem czy coś takiego. No i sobie teraz szybko wymyślmy. Był sobie raz chłopiec, który miał na imię Naboso. Na boso codziennie chodził, na boso mówiła na niego mama, na boso mówił na niego dziadek. Każdy się z niego śmiał, że ma na imię na boso i chodzi na boso. Dlatego na boso poszedł na boso do szkoły i na boso wszyscy się z niego śmiali. Dziękuję, dziękuję. No dobra. No to żegna Was Szalona Lola i trzymajcie się ciepło. Nie powiedziałam o tym, że jutro będzie filmik. Powiedziałam, ale nie powiedziałam o tym, że przez sobotę, niedzielę, poniedziałek, wtorek, środę nie będzie nic. I dopiero filmik pojawi się w środę z moją kuzynką czteroletnią, ponieważ idę na ferie, no bo idę nogami na ferie do babci. Moja babcia mieszka blisko, 20 minut od mojego domu, także wiecie. I nagram tam z 1000 filmików z kuzynką, więc jakieś 10 Wam prześlę w środę z 2, w czwartek z 2 i tak dalej, i tak dalej. Na przykład nagram z nią, co można się bawić z kuzynką, czy tam młodszą siostrą. Może Wam pokażę, jakie książki ma moja kuzynka. Pokażę Wam wszystko, co tylko będę mogła i trzymajcie się ciepło. Żegnam Was, Szalona Lola. Pa!